Premier Mateusz Morawiecki ogłosił wyniki drugiej edycji Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych. W tej edycji bezzwrotne dofinansowanie otrzymało blisko 5 tysięcy wniosków. Pieniądze z Rządowego Funduszu Polski Ład pozwoliły otworzyć nową księgę inwestycji lokalnych. Gmina Jedwabne w pierwszej edycji otrzymała ponad 7 milionów złotych.
Można powiedzieć, że dostaliśmy z takich trzech progów dofinansowanie. Jednym z nich jest przebudowa ulicy Przytulskiej w ciągu drogi wojewódzkiej 668. Tutaj Urząd Marszałkowski złożył wniosek na dofinansowanie na Polski Ład, uzyskał dofinansowanie i będziemy powoli realizować. Poza tym tą inwestycją, która jest, można powiedzieć, bardzo ważną, bardzo strategiczną inwestycją, to jest jedna z głównych ulic Jedwabnego, ale też ciągiem drogi wojewódzkiej. Otrzymaliśmy dofinansowanie do przebudowy dróg powiatowych na obrzeżu naszej gminy, można powiedzieć, w okręgu już tam biebrzańskim. To też dosyć znacząca inwestycja, blisko 6-milionowa, ale też przede wszystkim wnioski, które złożyła sama gmina. Dwa wnioski, jedno na wymianę oświetlenia, na oświetlenie energooszczędne, LEDowe oraz przebudowa 9 dróg gminnych. Obwodnica będzie zaczynać się dokładnie w tym miejscu, gdzie tutaj stoimy, będzie wchodzić w tę drogę, w ulicę Przytulską, w tę drogę wojewódzką, działko gminno i będzie wychodzić poza obrzeża Jedwabnego.
Dzięki środkom z funduszu w województwie podlaskim zrealizowanych zostanie 238 inwestycji za niemal 1,5 miliarda złotych. To rekordowa kwota na rzecz naszego regionu.
Jesteśmy w Jedwabnym, to jest 10 milionów złotych na tak zwaną mini obwodnicę Jedwabnego. I ulica Przytulska będzie dobrze skomunikowana z trasą drogi wojewódzkiej łączącą Łomżę z Osowcem. To będzie duże ułatwienie komunikacyjne dla miasta Jedwabne.
Program Inwestycji Strategicznych Polski Ład jest dobrym programem, bo jest to przede wszystkim program sprawiedliwy. Wszystkie samorządy, które złożyły wnioski, te dofinansowania otrzymały. W większej, mniejszej wysokości, ale otrzymały. A my cieszymy się przede wszystkim jako subregion łomżyński z tego, że nasze trzy drogi wojewódzkie otrzymały dofinansowania. Są to środki ogólne w wysokości 65 milionów złotych. Polski rząd dostrzega te problemy właśnie tych małych miejscowości, że tam też jest potrzebna infrastruktura drogowa i że dofinansowuje takie inwestycje, bo bez tego dofinansowania te drogi nigdy by nie zostały zmodernizowane i przez wiele, wiele lat byśmy jeszcze czekali. Wobec tego przyspieszamy ten rozwój cywilizacyjny.
Województwo podlaskie na realizację swoich przedsięwzięć otrzymało 65 milionów złotych. Będą to głównie inwestycje drogowe, rozbudowa i przebudowa drogi wojewódzkiej nr 677 na odcinku Konarzyce-Śniadowo 50 milionów złotych, przebudowa i budowa drogi wojewódzkiej nr 668 ulicy Przytulskiej w Jedwabnem 10 milionów oraz w miejscowości Klimaszewnica 5 milionów złotych.
Wypada tylko cieszyć się, ja cieszę się niezmiernie, że gro środków, jakie trafią na teren subregionu łomżyńskiego, pochodzących z Polskiego Ładu, zostanie zainwestowanych na terenie powiatu łomżyńskiego.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję panu marszałkowi, chylę czoło, bo przypomnę, to jest takie dotrzymanie słowa przez pana marszałka, to o czym mówił na początku tej kadencji, że droga 677 będzie wyremontowana i ona faktycznie za chwilę będzie wyremontowana. Nie trzeba nikogo przekonywać, wielu z Państwa podróżuje w kierunku Warszawy, tą drogą przemieszczacie się, widzicie, w jakim stanie technicznym ta droga znajduje się i ona jest konieczna do remontu. No, gratuluję panu burmistrzowi, że mała obwodnica Jedwabnego stanie się faktem. Rzadko które ośrodki miejskie, bo małe miasteczko Jedwabne, takie inwestycje posiadają, a Jedwabne będzie miało obwodnicę. Proszę Państwa, no, skuteczność działania pana burmistrza jest imponująca. Serdecznie gratuluję.
W gminie Jedwabne przebudowanych zostanie w zakresie zadań gminnych 9 dróg oraz modernizacja oświetlenia na terenie całej gminy. W ramach zadań Urzędu Marszałkowskiego przebudowa ulicy Przytulskiej w Jedwabnem, a w powiatowych przebudowa drogi Chyliny Kąty Chrostowo. Łącznie na inwestycje gminne, powiatowe oraz wojewódzkie Jedwabne otrzymało 23 800 000 złotych wsparcia z Rządowego Funduszu Polski Ład. Całkowita wartość zadań na terenie gminy Jedwabne to 25 200 000 złotych.